I na warsztat. Prosto, prosto. Jest bardzo nerwowo. Jest nerwowo odkąd przyjechała. Przyjechała w sobotę o godzinie 24, u lakiernika byliśmy o godzinie 1:15. Od lakiernika wyjechała już gotowa z wnętrzem o godzinie 14. U elektronika była o 18:15 w Krakowie. Następnego dnia o godzinie 13 była odebrana. Wczoraj przyjechała, Damian zajął się wnętrzem dosyć do późna. O 7 rano z powrotem pojechała na przyciemnianie szyb. Przyjechała, no i teraz na biegu robimy ostatnie rzeczy, czyli oleje, jeszcze zmieniliśmy felgi, bo felgi też były malowane. No i dołożyliśmy kilka takich smaczków od siebie.
Powiedz im, że naprawdę już jest, wiesz, 25 po.
Bo ja chciałem tylko zapytać grzecznie, czy to wszystko gotowe.
Już jeszcze z tego pokrowiec i go zapraszamy, zobaczymy, jaki będzie efekt. Dobra, gotowe.
Dzisiaj będzie odcinek trochę inny niż wszystkie, bo zazwyczaj w pierwszym odcinku pokazujemy Wam samochód, który dopiero co przyjechał do nas ze Stanów Zjednoczonych z takim uszkodzeniem, z jakim przyjechał. A dlaczego dzisiaj będzie inaczej? Bo tutaj pod tym pokrowcem stoi samochód już zreperowany. I to było nie lada wyzwanie, bo teraz sobie zobaczcie, jak wyglądał na aukcji. Tutaj o, siwy w tym momencie pokazuję Wam zdjęcia, przód, tył i tak dalej. Jak widzicie, uszkodzenie niegroźne, bo z tyłu zderzak, ale o tym będzie później, okazało się, że nie tylko zderzak. Natomiast czas tutaj grał ogromną rolę, bo samochód przyjechał z soboty na niedzielę, czyli dokładnie 4 dni temu. Nie dość, że mieliśmy, w zasadzie nie ja, tylko Dawid, który podjął się tego dzieła. Zresztą chodź tutaj do nas i opowiedz, na co miałeś te 4, co musiałeś zrobić przez te 4 dni.
Witam. Przez te 4 dni musiałem przejść przez mękę. Nie no, żartuję.
Nie no taka jest prawda, że pisał do mnie od godziny 6 rano do 22. Ile mamy czasu, a ja ten czas miałem tylko do dzisiaj, czyli do czwartku 21 grudnia, bo tym autem za chwilę będę musiał pokonać 3000 kilometrów, 3000 kilometrów do Hiszpanii.
Tak. Do godziny 13 z groszem dokładnie.
Więc ryzyko, że się nie uda, było ogromne. I jeszcze oczywiście Dawid sobie wymyślił, że nie tylko zostanie samochód zreperowany, tylko że jeszcze różne inne rzeczy zostaną z nim zrobione po to, żeby się prezentował tak, jak za chwilę zobaczymy, sam jeszcze go nie widziałem. 4 dni.
Tak.
Blacharka, lakier, sprzątanie całego wnętrza, mycie, wymiana oleju, zrobienie kół, łącznie chyba z nową farbą, tak?
Tak.
Z nową farbą, elektronik, który zmienił lampy na europejskie i zaprogramował wszystkie systemy multimedialne w środku na język polski, plus wgrał nawigację.
Tak, dokładnie. Plus nawigacja.
Coś pominąłem? Tak, pominąłem, bo jeszcze uzgodniliśmy, że nam się drewienko w środku, które widzieliście na zdjęciach, nie podoba, a ja mówię, a może byśmy pierdyknęli piano i Karol, który robił zderzaki przód i tył, również zadbał o to przy pomocy swojego znajomego, żeby ten samochód okleić w środku, więc w 4 dni
Tak, to też było w niedzielę już zrobione. Tak.
No jestem bardzo ciekaw tego <laughs> efektu. Naprawdę w cholerę.
Mam nadzieję, że będzie się podobał.
W cholerę.
Każdy z nas dołożył całe serce, żeby to auto wyszło.
Więc zobaczymy, czy w te 4 dni udało się odmienić A6 względem tego, co widzieliście na zdjęciach. Nie porysuj, bo zderzak był lakierowany. Ależ to siadło. Ależ to dobrze siadło. Ty no przepiękna ona jest.
Odpicuj mi brykę wersja FurMax.
Ależ ona dobrze siadła, powiem ci. Ja pierniczę, ale ta czarna felga jak dobrze wygląda i ta przyciemniona szyba. Wow! To jest inny samochód.
A tu taki drobny prezent ode mnie.
<laughs> No wiadomo, że Bąk jeździ samochodem. A weźmy go, wypchnijmy tam do przodu trochę. A odpali?
Odpali, oczywiście, że odpali.
Pierwsze odpalenie zostawiam Tobie.
Dziękuję.
2.0 TFSI z napędem Quattro, ale żadne Ultra Quattro, tylko prawdziwe Quattro. 220 koni mechanicznych, oczywiście wersja amerykańska, 2013 rok, 80 tysięcy mil przebiegu. I wybraliśmy ten egzemplarz, bo był w całkiem niezłej cenie. Kosztował chyba 6400 dolarów. To jest raz. A dwa, miał bardzo dobrą historię serwisową. No więc samochód miał trzech właścicieli, 80 tysięcy mil przebiegu w tym momencie. 2014 to rok modelowy, natomiast produkcja 2013 rok, ale najważniejsze dla nas było to, że miał na bieżąco robiony serwis. Wszystko się zgadza i to jest jego jedyna szkoda, wcześniej nie miał żadnych, przynajmniej takich odnotowanych w Carfaxie.
Nie było, tak.
Ostatni przegląd w 2022 roku. Więc egzemplarz przede wszystkim wydał nam się sprawdzony, z pewną przeszłością, no i całkiem nieźle wyposażony. O kurde, ależ wyszło to piano zajebiście. Nie podoba mi się drewienko, przynajmniej nie w każdym samochodzie. W starych Mercedesach jest fajne, ale moim zdaniem ten samochód zasługiwał na to, żeby mu zrobić takie czarne piano. I zobaczcie, jak ładnie to wyszło. Ile to kosztowało? 1500 zł?
Tak, tak, dokładnie.
Całe wnętrze, z tego co pamiętam, tak? I jest to, <laughs> kurde, ślicznie to wygląda. No petarda to wyszło. Zobaczcie, skórka to są podstawowe fotele, ale przynajmniej dzięki temu nie są poniszczone, nie są podarte, nawet ten kierowcy, nigdzie nie są poprzedzierane. Zresztą pokażmy od strony kierowcy, bo tutaj od strony pasażera jednak rzadziej zdecydowanie ktoś wsiadał, więc zobaczmy, jak to wygląda od strony kierowcy. Fotel kierowcy no jest bardziej poniszczony, zdecydowanie. Może nie jest popękany i nie jest tutaj powycierany, ale jest wytarty tutaj w tym miejscu, więc na pewno trzeba będzie nałożyć nową farbę. Po prostu polakierować fotel, nie?
Tak. No i później trzeba dobrze nawilżać.
Tu ma dziwne to, czyli tutaj przy tych przyszyciach takie zniszczenie. No ale to umówmy się, to są niuanse. Wszystkie przyciski są przynajmniej w bardzo ładnym stanie. Nic nie jest powycierane, wszystko działa tak, jak powinno. Kurde, fajne.
No i tu delikatnie zeszła ta gumowa farba. O! I to lubię. Cicho. A radio przestrojone zostało?
Tak.
Co on drży tak?
Nie wiem.
Bardzo drży, nie?
Odrobinkę.
Jak diesel pracuje. Uspokaja się później.
No pewnie dawno był niejeżdżony, więc
No, ale to jest objaw taki, z którym trzeba będzie powalczyć. Polskie menu jest. Tutaj widzę, pokazuje już w kilometrach wszystko. 128 834 kilometry dokładnie. Termin serwisu, oczywiście, tym się zajmiemy już, ale jak będę w Hiszpanii. Światło hamowania z lewej.
coś mu odwaliło.
Klima nabita? Mam nadzieję, bo do Hiszpanii jadę.
Tak, na pewno, sprawna.
Na razie nie ma tam temperatur takich, które wymagałyby używania klimatyzacji, ale trzeba będzie to zrobić. O, i ten ekran. Ja bardzo lubiłem te ekraniki, zajebiście się chowały. Ciekawe, jak długo to podziała, nie? Jeszcze.
No skoro już działało tyle lat, to i teraz też musi.
Tutaj wszystko ładne, tutaj nic nie jest popękane. No tak naprawdę tylko ten fotel wymaga odświeżenia, bo nawet ten jest bardzo w porządku, powiedziałbym. No i tutaj już mamy taki bardziej nowoczesny, współczesny samochód, bo wszystko to, co dotychczas sobie sprowadzałem, no to były samochody, które już miały swoje lata, wyższe przebiegi, starsze generacje, a tutaj to wszystko już jest zdecydowanie estetyczniejsze i ewidentnie nowocześniejsze.
Tak.
Nawet ekran mam. Pierwsze auto, które sprowadziłem i ma kurna taki nowocześniejszy ekran. I wreszcie będę miał Bluetooth w samochodzie. No tutaj to w zasadzie można powiedzieć, że samochód jest nieużywany. Nie ma za dużo miejsca nad głową. O, tu nam opadła trochę podsufitka tutaj.
To standardowa procedura w Audi praktycznie.
Naprawdę? Tutaj takie, tak?
No,
Opadające? O, zobacz.
taka firaneczka się robi.
Tutaj to taka firaneczka się robi, dokładnie.
Do Hiszpanii jak najbardziej.
To nawet nie wiedziałem, że one mają taką wadę, szczerze mówiąc, ale to rozumiem, nie jest jakaś wielka filozofia, tak? To podkleić po prostu i zrobić z tym porządku.
Nie, wydaje mi się, że to jest drobna, drobna naprawa.
No to dobrze, siateczki są, podłokietnik jest. Miejsca dla dzieciaków, jak tutaj będą siedziały, jest wystarczająco dużo. Nie marudziłbym i się bym nie czepiał, szczerze mówiąc. One też nie będą marudziły i się czepiały i sofiksy też są, bo to już nowoczesny samochód. I jest szklany dach, co też jest fajne. Natomiast ja tu nie mam za dużo miejsca. Ale ja nie będę tym autem jeździł z tyłu. A w bagażniku były jakieś niespodzianki? Ale zajebista jest ta <laughs> pszczołobąk. Tylko daleko język ma. Czemu mu tak wypadł język? Bliżej trzeba było go nakleić tu.
A, to tak, wiesz.
<laughs> Taki niuansik. O, i kawał bagażnika to się przyda. O, i mam dojazdówkę, jak po drodze złapię gumę, to będę mógł normalnie dojechać sobie do najbliższego serwisu, a nie na jakimś zestawie naprawczym. No i bardzo dobrze. I to ja szanuję. Tutaj co mamy? Czyli nie było tu niespodzianek, ale wyczyszczone.
Nie.
Ale wiesz co, ładnie pachnie. On nie był utyrany bardzo, nie? Życiem.
Był brudny, ale
Był brudny, ale nie był zniszczony chyba, nie?
no nie był taki zniszczony życiem.
O, tu widać, że był brudny. No ale to mówię, no to są jakieś tam pierdoły. Wiadomo, że wszystkiego nie da się zrobić w 4 dni. I tak kawał dobrej roboty, naprawdę. I Karol I Karol też się sprawdził.
No, tak jak mówię, miał 2 dni, żeby wszystko podopinać i wszystko na gotowo.
I lakierowaliśmy tutaj nie tylko ten zderzak.
Tak, przedni też, ponieważ był porysowany.
Było i trzeba to też uczciwie i otwarcie powiedzieć, po tym jak zdemontowaliśmy ten zderzak, który widzieliście na zdjęciach, który był uszkodzony, to się okazało, że tutaj delikatnie samochód jest wgnieciony, tak? Dobrze pokazuję?
Tak, dokładnie tak.
Tu, z tej strony. I zobaczcie, jak tutaj wyszła ta naprawa. O, tutaj nic w tym momencie nie widać. Nie było to duże uszkodzenie, ono nie wymagało tak naprawdę tutaj nic. Belka, co ciekawe, wzmacniająca była cała.
Cała, tak. Z dedukcji to wynika na to, że to motocyklista musiał najechać ewidentnie na ten samochód.
Albo motocyklista, albo tak sobie pomyślałem, cofając ktoś, tak naprawdę uderzył w jakiś na przykład słupek. I ten słup, jakiś niski słupek, dokładnie, który był poniżej tej belki wzmacniającej, tutaj, w tym miejscu.
Chyba że niski jakiś, tak. Tak. Bo to musiało być centralnie tu uderzone, tak.
Tylko właśnie gdzieś na tej wysokości, a nie wyżej, bo belka wzmacniająca jest cała, a ta miska tutaj trochę dostała i ta wanienka i tak delikatnie została wgniecona, ale na szczęście udało się to wszystko wyprostować.
Mhm. Tak jest. Naciśnij hamulec. Kierunki też działają.
Stop działa?
Naciśnij to. Działa. Działa wszystko.
Czyli teraz wszystko działa, tak?
Tak. Kierunki działają, to też działa.
Ale ładne ma te LEDy.
Nacisnę, bardzo ładne.
Bardzo ładne.
Nacisnę ci jeszcze hamulec. Świeci?
Ja puść. Jeszcze raz.
Jest już upalona wycieraczka przez ciebie.
Trudno.
A tyle było sprzątania.
No bo ty miałeś czas, żeby wysprzątać auto, a ja nie miałem czasu, żeby sobie buty wyczyścić.
Tak, nie, to wszystko zasługa Damiana, jeżeli chodzi o sprzątanie.
No tu też wszystko działa.
Tak.
A otwórz maskę jeszcze.
Jest ksenon, jest LED do jazdy dziennej.
O, tutaj czysto i schludnie. No on tragicznie drży. Tak, to mnie tylko niepokoi.
Nie wiem, dlaczego tak chodzi. No mnie też odrobinę, tak.
Co? No może nie wyskoczy spod maski, jak będę jechał.
Jak ci się podobają felgi?
Bardzo. Felgi zdecydowaliśmy się polakierować raz ze względu na to, że jednak te czarne akcenty do białego samochodu naszym zdaniem fajnie pasowały, a dwa, że były tutaj bardzo porysowane, więc skoro już zmienialiśmy opony, bo tamte amerykańskie były bardzo, bardzo do wywalenia, dokładnie, generalnie do wywalenia, założyliśmy nowe opony i zrobiliśmy przy okazji felgi.
Dobrze pasują. Do wywalenia. Przejechane były.
800 chyba, tak? Malowanie felg wyszło.
Dokładnie tak.
Tak, więc moim zdaniem samochód wygląda teraz petarda.
Nie zauważyłeś jednej rzeczy.
Jakiej?
Właśnie niespodzianki. Koło jest wysunięte, oś została poszerzona.
Dystansem ma?
Tak, tak.
A po co?
Żeby było ładnie.
No właśnie tak patrzę, mam otworzyć drzwi i patrzę, że tak jest inaczej tutaj.
Idealnie się licuje, jest dopasowany równomiernie do błotnika.
Ale fajnie to wygląda. Ale przód został standardowo, nie?
Nie, oczywiście też poszerzony.
Kurna. Panie. I na tych poszerzeniach rzeczywiście robi robotę, no.
Lepiej.
Robi robotę.
No.
Dobra. I teraz tak, zawsze prosicie o podsumowanie kosztów, więc ponieważ to jest jedyny odcinek z tym samochodem i samochód jest gotowy, dzisiaj rano został zarejestrowany, o 8 rano Wydział Komunikacji, 8:30 byłem już z tablicami, 9:00 był samochód zarejestrowany. Przyjechałem tutaj, mamy godzinę 13:40, ja mogę wyjeżdżać nim na kołach.
5400 dolarów samochód.
Tak.
Do tego koszty transportu, koszty logistyczne, opłata aukcyjna, do tego akcyza, do tego podatek, akcyza akurat tania, bo 2 litry pojemności, więc 800 coś złotych, cło, podatki.
Opłata aukcyjna. Tak.
Wliczam w to już też koszty naprawy. Naprawa 4000 złotych, lakierowanie tych dwóch zderzaków, naprawa tej wanienki, uzbrojenie wszystkiego. Elektronik, który zrobił lampy, dostosował, przeprogramował wszystko, przeprogramował menu, język polski, wgrał, dostroił radio, dekory w środku, po prostu tak jak tutaj stoi teraz już wyniuniany, wycackany i gotowy do drogi, kosztował 57 tysięcy złotych.
Tak, przeprogramował menu. Fale radiowe. Złotych.
57 tysięcy złotych. Więc uważam, że to i tak petarda cena, biorąc pod uwagę to, że i tak włożyliśmy i w lakierowanie felg, i w przyciemnienie szyb i tak dalej, dobrych kilka tysięcy złotych.
Dodatki, których nie musieliśmy robić.
To były rzeczy, które po prostu były naszą fanaberią. Więc gdybyście nie mieli takich fanaberii jak my, że czarne felgi poproszę, albo inne, albo zmiana dekorów, to tak 5000 mniej, tak na dobrą sprawę.
Albo zmiana dekorów, bo to też nie jest. Myślę, że tak.
Więc jest niunia, ja się bardzo cieszę, uważam, że zobaczymy teraz, jak się sprawdzi przez te 3000 km w drodze do Hiszpanii, ale jeszcze zanim tam pojedziemy, to my się przejedziemy tutaj, żeby zobaczyć, czy wszystko gra.
Musimy się przejechać, tak.
Natomiast bardzo dziękuję nie tylko Dawidowi, że w 4 dni to ogarnął i koordynował wszystko, ale i Damianowi, i Karolowi, i Piotrkowi.
Może ja bym chciał powiedzieć tak. Dziękuję Karolowi, który polakierował, przygotował.
To tam im dziękuj, tam, nie mnie.
Dziękuję bardzo Piotrkowi, który przygotował elektronikę. Dziękuję bardzo Damianowi, który posprzątał samochód, wycackał go z zewnątrz. Dziękuję bardzo Arkowi, który przygotował samochód mechanicznie. Dziękuję też koledze, który przygotował dekory, bo też w niedzielę to robił.
I Siwemu, który to nagrywa.
Siwemu, który to nagrywa, no całemu zespołowi FurMax, kierowcom, którzy byli dosłownie na sekundy, z lawetą, na czas w każdym miejscu, bo jeżeli cokolwiek by się obsunęło, to nie byłoby tego samochodu tutaj i nie byłby w takim stanie.
I jeszcze dziękuję matce Dawida, bo gdyby nie matka Dawida, to Dawida nie byłoby tutaj i nie miałby mi tego kto ogarnąć w 4 dni. Prosto jedzie i nic nie wibruje. Uwaga, sprawdzam hamulce, czy są. Po siwym poznaję, że są. Dolewaliście płynu do spryskiwaczy?
Nie.
O kurna, muszę wymienić wycieraczki. To pierwsze co. Wszystkie auta, które ze Stanów przyjeżdżają, mają ch**e wycieraczki.
Dobrze skrzynia działa, nie szarpie.
Nie, skrzynia nie szale. Skrzynia, wszystko jest tutaj ok.
Ma 220 koni.
Tak?
Tak, czuję.
Tak jadą, jak mają 220 koni?
Mhm, tak.
No wszystko jest ok, zobacz, niczego nie ściąga.
No.
Jak hamuje, też nie ściąga, tylko ładnie hamuje, więc wahacze wydaje się, że nie są nigdzie pozrywane.
Dobra. Nie.
Skręca prawo, lewo.
Ona będzie też inaczej jechała, jeżeli ją zmienimy tryb. Tu masz zmianę, tak, na Dynamic.
Ta? A jaki?
I teraz jest na Dynamic i teraz...
A jeszcze skrzynię w S.
No. I teraz ona będzie sobie inaczej jechać.
Nie no, no dobre auto. Za te pieniądze
I te nerwy.
i te nerwy. 4 dni, słuchajcie, 4 dni. Naprawione, przyciemnione szyby, zrobione czarne felgi, zrobione te czarne dekory i naprawdę bardzo mi się podobają te dekory. Uważam, że z nimi to była świetna decyzja, że to drewienko wymieniamy na nie. To, co nam zostaje zrobić, i to już zrobię sobie w Hiszpanii, i to należy powiedzieć też uczciwie i głośno, to jest poduszka silnika, która prawdopodobnie któraś wprowadza wibracje.
Tak. Tak. Kamera cofania.
O Jezu, kamerka jest. No i czujniki parkowania, tak.
No i czujniki masz przód i tył.
Natomiast te wibracje znikają, kiedy tylko zwiększają się obroty, więc już jak zasięgnęliśmy wiedzy specjalisty, czyli mojego Piotrka Papieża, z którym na karoserii robię samochody używane, a on się zna na tych rzeczach, no to poduszki pod silnikiem. Nie jest to nic skomplikowanego i to jest raczej rzecz naturalna zupełnie, nie?
Mhm.
Individual i jeszcze można set individual. Silnik przekładnia. Napinacz pasa nawet może być dynamic. Fiu, fiu.
Ogólnie wyposażone jest bardzo ładnie.
Bardzo ładnie.
Bo masz podgrzewane siedzenia, masz, mówię, duży wyświetlacz, bo były z mniejszym jeszcze. Parktroniki przód i tył, kamera cofania, elektryka fotela drugiego też.
Elektryka fotela z pamięcią ustawień.
Tylko ten drugi bez pamięci, więc wydaje się, że tak, są ksenony, światła do jazdy dziennej, z tyłu, dokładnie.
Ok. Ksenony. LEDy z przodu i LEDy z tyłu, więc naprawdę jest taka wersja optymalna.
Tak, fotochromatyczne lusterka też.
Nie ma boczne też? No to taka wersja optymalna, naprawdę.
Tak, bo to była chyba wersja premium.
I mimo tego, tak, mimo tego, że nie ma na przykład tego sprzętu Bose chyba wtedy stosowali, nie? Czy jakiś inny.
Nie no, Bang & Olufsen był w tym czasie też.
Fajnie gra.
Dobrze gra.
Wystarczająco. Ma to być ósme auto w rodzinie, więc...
Chyba 18.
<laughs> Nie no, około ósmego. Pogubiłem się trochę, ale około ósmego. Ma już też tempomat, widzę, tak? Ma, tak, ma tempomat, ale nie ma tempomatu z aktywnego.
Tak, tak. Jesteśmy na kanale Bąka, nie na kanale Karoserii.
Karoseria, tak, to...
Nie myl tego, dobra?
Dobrze, dobrze, przepraszam.
To są auta używane.
Przepraszam.
Nawigacja nie jest uaktywniona.
O, po polsku nawet gada.
No oczywiście.
O kurna.
Sterowanie głosowe też jest polskie.
Czyli wszystko jest zrobione jak trzeba.
Tak.
Bardzo mnie to cieszy. Dawid, mega Ci dziękuję przede wszystkim za zaangażowanie. Chyba to jest najtrudniejszy projekt podobno, jaki miałeś w ciągu swojej...
Najtrudniejszy w życiu mój projekt to jest.
Ale pod tytułem czasu, tak? Że tak szybko to spinać.
Pod tytułem czasu, tak.
Nigdy się nie spieszymy, zawsze mija kilka tygodni od momentu, kiedy auto przyjedzie, a jest gotowe do jazdy, bo je dopieszczamy.
Tak.
Tutaj okazało się, że przyjechał samochód z soboty na niedzielę, dzisiaj jest czwartek, przed świętami Bożego Narodzenia, a ja już mam gotowe auto.
Jest wytestowane wtedy. Jak to mówią, sukces wielu ma ojców.
No wiesz, ma wielu ojców, ale jeden jest ojciec nadzorca, który wszystko musi skoordynować i gdyby nie twoja pomoc tutaj, no pospinać to wszystko, to naprawdę wiem, że nie było łatwo.
Ale cieszę się, bo to auto wyszło tak, jak sobie założyłem.
No i zajebiście.
Z każdym elementem.